Miło nam powitać Was w tym jakże ważnym dla nas dniu. To dzisiaj marka Mezator ma przyjemność zaprezentować Wam najnowsze urządzenie drugiej generacji, jakim jest Mezator B R T. Jeśli jeszcze nie znacie produktów marki Mezator, to przypominamy, iż marka Mezator została założona w dwa tysiące szesnastym roku w Londynie w Wielkiej Brytanii, a od roku dwa tysiące siedemnastego jest reprezentowana w Polsce. Czy wyobrażacie sobie Państwo, że sięgacie do swojej kieszeni i w dowolnej chwili macie dostęp do Waszego własnego terapeuty? Czy to jest możliwe? Przedstawiamy Państwu innowacyjne, przenośne urządzenie Mezator B R T do terapii leczniczych. Urządzenie posiada trzy tysiące sto dwadzieścia trzy programy. Profesor Otto Sankey z Uniwersytetu w Arizonie udowodnił skuteczne niszczenie wirusów za pomocą fal elektromagnetycznych. Istnienie i wpływ fal elektromagnetycznych w układach biologicznych udowodnili rosyjscy badacze profesor Lakowski i profesor Iwanowicz-Wernacki. Urządzenie Mezator B R T drugiej generacji daje nam ogromne korzyści, a mianowicie terapię bez okablowania, terapię w ruchu, terapię na rowerze, na zakupach, przed laptopem, w pracy, w domu i na wczasach.
To osobisty terapeuta niszczący bakterie, wirusy, grzyby, pasożyty w Twoim organizmie i tłumiący patologiczne drgania chorobowe. To wsparcie w alergii, w grypie, anginie, zapaleniach, chorobach stawów, boreliozie, infekcjach, a także cukrzycy, miażdżycy, odtruwaniu organizmu, dolegliwościach bólowych, bezsenności, a to tylko kilka z jego trzech tysięcy stu dwudziestu trzech możliwości terapeutycznych. W czym Ci pomoże Mezator B R T? Mezator B R T to rewolucyjne urządzenie, które może pomóc Ci w wielu aspektach Twojego zdrowia. Niezależnie od tego, czy masz problemy z bólem pleców, migrenami, czy chcesz poprawić swoje samopoczucie. Mezator B R T jest idealnym rozwiązaniem dla Ciebie. Wymienię tylko kilka programów terapeutycznych. Cukrzyca, borelioza, alergia, depresja, otyłość, artrozy, zapalenia stawów, bóle kręgosłupa, bóle różnego pochodzenia, regeneracja tkanek, urazy, programy przeciwzapalne, poprawa pamięci, demencja, immunostymulacja, detoksykacja organizmu, drenaż limfatyczny, przerost prostaty, nerwice i wiele, wiele innych. Więc kilka słów o samym urządzeniu. Mezator B R T to innowacyjne i kompaktowe, przenośne urządzenie, które działa jak mobilny terapeuta. Może być noszony w dowolnym miejscu i kiedykolwiek go potrzebujesz. Jest to wygodne rozwiązanie dla tych, którzy chcą cieszyć się terapią bez konieczności korzystania z uciążliwych elektrod czy też okablowania. Jak działa nasz Mezator B R T? Działanie mezatora B R T opiera się na terapii falami elektromagnetycznymi, które mają pozytywny wpływ na Twoje ciało i umysł. Fale przenikają głęboko do tkanek, poprawiając krążenie, redukując ból, stres oraz pobudzając naturalne procesy regeneracyjne i oczyszczające organizmu. Jak wygląda przeprowadzenie terapii? Przeprowadzenie terapii za pomocą mezatora B R T jest proste i wygodne. Wystarczy wybrać odpowiednią terapię, a następnie umieścić urządzenie w kieszeni lub w odległości do dziesięciu centymetrów od Ciebie. Zrobisz to samodzielnie w zaciszu własnego domu. Z jednego urządzenia może korzystać cała rodzina. Każdy z Was stworzy swój własny profil i będzie korzystać z interesujących go terapii. W czym jest lepszy od konkurencji Mezator B R T? Wyróżnia się na tle konkurencji dzięki swojej innowacyjnej technologii. Dzięki terapii falami elektromagnetycznymi Mezator B R T może docierać do głębszych warstw tkanek, zapewniając bardziej efektywną i kompleksową terapię. Ponadto jego kompaktowy, niewielki rozmiar i mobilność sprawiają, że można go używać w każdym miejscu i czasie. Nie musisz martwić się kablami czy elektrodami. Co więcej, nasze urządzenie ma najwięcej programów terapeutycznych, a za aktualizację nie płacisz i wykonasz je automatycznie, łącząc się z Wi-Fi. Oprogramowanie jest oczywiście dostępne również w języku polskim. Co najciekawsze, najnowsza generacja Mezatora B R T produkowana jest w Polsce. Tak, właśnie w Polsce. Nie musisz obawiać się o jakość naszego produktu. Wybierając nasze urządzenie, zapewniamy Ci serwis gwarancyjny i pogwarancyjny, jak i darmowe szkolenia i webinary. Co zostało zmienione względem pierwszej generacji modelu B R T? Przedstawiamy Ci jeszcze lepsze parametry techniczne, które sprawią, że Twoje użytkowanie będzie jeszcze bardziej komfortowe i efektywne. Nowa generacja Mezatora B R T jest wyposażona w baterię o wyższej jakości, dzięki której urządzenie może pracować jeszcze dłużej, a to oznacza, że teraz możesz korzystać z terapii B R T przez dłuższy czas, bez konieczności częstego ładowania. Mezator B R T posiada gniazdo ładowania typu U S B C, które zapewnia szybkie ładowanie. Teraz nie musisz martwić się o długie oczekiwanie na pełne naładowanie urządzenia. Szybko odzyskasz pełną moc Mezatora. Niezależnie od Twoich preferencji językowych, nowa generacja Mezatora zapewnia szeroki wybór języków, abyś mógł efektywnie korzystać z urządzenia.
Łączność z Wi-Fi, dzięki której możesz uzyskać dostęp do najnowszej aktualizacji, informacji o terapiach B R T, a pobieranie aktualizacji oprogramowania jeszcze nigdy nie było tak łatwe i wygodne, a co najważniejsze, u nas są zawsze darmowe. Fizyczne przyciski, które zapewniają jeszcze łatwiejsze i intuicyjne korzystanie z urządzenia Mezator. Teraz można szybko przełączać się między programami terapeutycznymi i dostosować ustawienia na ekranie. Przyciski fizyczne dodają kolejny poziom wygody i sprawiają, że Mezator jest jeszcze bardziej dostępny i intuicyjny. Ale to nie wszystko. Nasza nowa generacja Mezatora ma jeszcze wiele innych niesamowitych funkcji, które pozwolą Ci czerpać jeszcze większe korzyści z terapii B R T. Leasing dla przedsiębiorców. Chcemy, aby Mezator B R T był dostępny dla jak największej liczby osób. Dlatego oferujemy opcję leasingu dla przedsiębiorców w LeaseLink, będącego częścią mBanku. Dlaczego warto? Bo jako osoba zawodowo pracująca z pacjentem będziesz czerpać dodatkowe korzyści z jego wypożyczania pacjentom do domu. Wypożyczenie urządzenia na siedem dni pacjentom do domu to minimalny przychód pięćset złotych w ciągu tygodnia. Tym samym jedno urządzenie może wygenerować Ci dwa tysiące złotych miesięcznie przychodu przy racie jedynie dziewięćdziesiąt cztery złote brutto. Dlaczego masz marnować czas na długie procedury? Wybierz naszą usługę i postaw na wygodę i efektywność. Leasing załatwisz online kilkoma kliknięciami. Szczegóły o leasingu znajdziesz w sekcji leasing. Kliknij i po prostu wypełnij wniosek. Teraz w kilku krokach pokażemy Ci, jak wypełnić wniosek leasingowy w dosłownie trzy minuty. Zobacz, jakie to proste. Ambasador Mezator. Każdy posiadacz urządzenia marki Mezator może uczestniczyć w programie Ambasador Mezator. To prosty i darmowy system poleceń. Jeśli ktoś z kręgu Twoich najbliższych zechce zostać posiadaczem własnego urządzenia Mezator B R T, Ty otrzymasz za to aż osiemset złotych prowizji.
Nic nie musisz kupować, zamawiać czy wiązać się jakimikolwiek umowami. Do każdego urządzenia Mezator B R T dołączony będzie unikalny kod I D, który wystarczy, że podasz osobie, która zechce kupić nasz produkt. System przypisze należną Ci prowizję automatycznie i powiadomi Cię o tym mailowo. Dodatkowo zyskasz dostęp do dedykowanej aplikacji, gdzie będziesz mógł śledzić wysokość swoich prowizji i wypłacać je na swoje konto bankowe w zaledwie kilka kliknięć. To czysta wygoda w Twoich rękach. Prowizja za sprzedaż jednego urządzenia to aż osiemset złotych. Pamiętaj, przedsprzedaż właśnie wystartowała i dostępnych jest tylko sto sztuk urządzeń w cenie dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych zamiast cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. To niezwykła okazja, aby zaoszczędzić ponad tysiąc trzysta złotych i być jednym z pierwszych stu klientów w Polsce. Wybierając urządzenie w przedsprzedaży, otrzymasz dodatkowo dożywotni dostęp do platformy edukacyjnej o zdrowiu bez tabletek, będącej pierwszym Netflixem o tematyce zdrowia. Szkolenie online trzy godziny na żywo ze mną, Bożeną Heller, gdzie wyjaśnię Ci i pokażę, jak wybrać odpowiednie terapie w urządzeniu Mezator. Otrzymasz także dostęp do dedykowanej aplikacji na smartfony, ułatwiającej pracę na urządzeniu. Również otrzymasz dostęp do systemu Ambasador Mezator i jego dedykowanej aplikacji. Podsumowując, Mezator B R T to kompaktowe, mobilne, przenośne urządzenie, które działa jak Twój osobisty terapeuta. Dzięki terapii falami elektromagnetycznymi Mezator B R T pomaga w walce z bólami, poprawia samopoczucie, niszczy wirusy, bakterie, grzyby, pasożyty w Twoim organizmie, tłumiąc także patologiczne drgania chorobowe. To tylko kilka z jego trzech tysięcy stu dwudziestu trzech możliwości terapeutycznych dostępnych dla Ciebie. Śledź licznik dostępnych urządzeń na stronie mezator b r t kropka p l, bo promocja dostępna jest tylko do wyczerpania zapasów. Jest także ograniczona do stu sztuk dostępnych w atrakcyjnej cenie jedynie dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych zamiast cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Nie zwlekaj, zarezerwuj swój Mezator B R T już teraz.
Promocyjna oferta na Mezator B R T dostępna będzie tak długo, jak ilość urządzeń pozostałych w przedsprzedaży. Liczba pozostałych sztuk będzie cały czas widoczna na stronie internetowej. Czy potrwa to pięć godzin, czy dwa dni, tego nie wiemy, ale wiemy, że na listę osób oczekujących na urządzenie wpisało się ponad trzysta osób. Dlatego podejmij decyzję szybciej niż później.